Witam, elo, cześć, siemanko, ja nazywam się Kapitan Zgredek, witam was na moim pokładzie, witam was w kolejnym odcinku z gry Driver 3. Witam was na moim pokładzie. W poprzednim odcinku, moi mili, wróciliśmy na wyspę Dodge Island za sprawą Kality, która zleciła nam zabójstwo, zemstę na aligatorze. Tak też, moi mili, robimy, ścigamy go autkiem i zabijamy. Co się, moi mili, okazało? Okazało się, że Zgredek, czyli ja, jest nieogarnięty i możemy jak najbardziej strzelać z samochodu bez obecności pasażera, także straciłem dużo czasu na wykonywaniu różnych misji, no ale bywa. Następnie, moi mili, Tanner wyjeżdża do Francji, dokładniej Nicei, gdzie poznaje dwóch tajniaków, którzy mają całkowicie odmienne zdanie niż on. Następnie ma spotkać się w celach, w cudzysłowie, biznesowych z Kalitą, aczkolwiek wiecie, jest to dość kobieta wybuchowa, agresywna, także w międzyczasie zdążyła wdać się w konflikt, strzelaninę z francuską mafią, także musimy dojechać czas po to, żeby uratować jej, na czas, żeby uratować jej tyłek. Tak też robimy, no i co? Pora na kolejną misję, moi mili, także lecimy z intrem i przechodzimy do następnej misji.
Pastel pink in the sunset. You know I never wanna make you upset. How did I become so obsessed?
No i oczywistym jest, że po prostu kolejna misja zaczyna się kolejną cutscenką.
So Tanner's back with the whole crew, ready to oversee getting the cars clear of customs.
Tanner wraca z ekipą, chce przypilnować aut.
He still thinks he's running the show.
Wydaje mi się, że rozdaje karty. O co chodzi, że tych dwóch agentów chciało, moi mili, zatrzymać te auta, a Tanner chce je przeprowadzić przez granicę, uniknąć cła po to, żeby
But Vauban and Dubois are gonna do it their way. They go straight for the car.
dalej od środka rozbijać ten gang i dowiadywać się coraz większej ilości rzeczy.
Here's a story. A monkey puts its hand in a jar of nuts, gets it stuck on the way out. Monkey pulls harder and jams his whole hand in there. Tiger shows up, and Monkey still got his hand in that jar.
Kocham głos Rhamesa.
The story goes, smart monkey lets the nut go and lives.
No i co? I podejrzewam, że ta małpka jest głupia, a tą małpką jest właśnie obserwowany przez Kalitę tajniak, idiota, który podkładał GPS w aucie.
Okay, 3 cars across the city. Pick them up and bring them back to me in the truck before I get to the compound.
Dobra, moi mili, musimy przywieźć trzy auta.
The cars are no good to us if they're wrecked.
Trzy auta, czyli powiem wam, że jak już widzicie, o, mamy odliczanko, jeżeli 0 km zostanie na górze, to po misji, czyli alternatywa do czasu. Jeżeli ciężarówka dojedzie na czas, do celu po prostu, to misja nam się kończy, przegrywamy. Dobra.
Misja, jak sami widzicie, jest dość podobna do misji z GTA. W GTA były dużo misji takich, że musieliśmy kraść auta właśnie i doprowadzać je do celu albo do konkretnego kupca. W GTA San Andreas było coś takiego, że właśnie na lawetę ukradliśmy te autka i po prostu dostarczaliśmy do garażu. Zatrudnialiśmy się w firmie tam z tymi lawetami i tak sobie dorabialiśmy. Czasem to były nielegalne kradzieże aut, czasem ściągaliśmy po prostu auta lawetą za mandaty. Tak mi się właśnie przypomniało. Dużo takich misji było, albo na zlecenie jakiegoś mafioza. Zabierz te auto, te auto, konkretnie te auto. Nie zniszcz auta, to też widzieliście, nie możemy zniszczyć auta. Teraz co? Musimy wjechać, moi mili, tym autem do ciężarówki. Teraz, zanim przejdę dalej do GTA, nie wiem, czy oglądaliście, był kiedyś taki serial z Davidem Hasselhoffem, go chyba każdy zna. On był w ogóle jurorem w, nie wiem, czy w amerykańskiej chyba wersji, o Jezu, w amerykańskiej wersji chyba Mam talent, się wydaje. Jedź tu, no. <laughs> Jak on wysiadł? Nie wierzę. Jak on wysiadł. W amerykańskiej wersji Mam talent. I serial nazywał się Nieustraszony. To był serial o... Zależy w której części. W starym Nieustraszonym po prostu o policjancie. W nowym Nieustraszonym to był człowiek, który sam był trochę zmechanizowany, bo miał jakiś tam wypadek, coś jak Robocop, ale w dużo mniejszej części. I on dostał w pojazd. Pojazd możecie znać, jego wersja była odnowiona w... Znaczy odnowiona. Model w GTA 5. Czarny z odsuwanymi, wysuwanymi światłami. Zresztą w GTA było bardzo dużo modeli. W piątce oczywiście tych samochodów, na przykład DeLorean z Powrotu do przyszłości. Jak kurde jedziecie? DeLorean. I... Wow, poczekajcie, poczekajcie, ja się tylko tutaj skupię. Mamy autko numer 2. Sorry ludzie, ja też tu muszę uważać, żeby wcześniej palnąć, bo ja nie wiem, co tu jest rurami miękkimi, a co rurami twardymi. Śmieję się, ale wiecie, że jak tu walniecie w prostą latarnię, to już samochód z samochodu zostaje harmonika, z latarni nic, nie jak w GTA. Dobra. Mamy, <laughs> to rozwala mnie to wysiadanie z tego auta, to jest po prostu przepiękne. Dobra, dawaj mi tego grata, już niech będzie.
I autko nazywało się Kit, a serial dokładnie Nieustraszony. I to autko gadało, miało sztuczną inteligencję, potrafiło też włączać jakieś lasery, jakieś bronie, jakąś ochronę. Jak ktoś chciał je na przykład ukraść, to puszczało mu olej w twarz, albo na przykład, czekajcie, tu może od razu autkiem wjadę, puszczało mu olej, świat alarm, puszczało mu olej, albo na przykład maskę otwierało i w twarz go waliło. I autko się chyba Kit nazywało. A dlaczego do tego dążę? A to dlatego, moi mili, że tak mi się przypomniało właśnie z Nieustraszonym, bo ten Nieustraszony miał tak jakby, oprócz to wiadomo, głównej policji, bo to był policjant, taką właśnie bazę w takiej dużej ciężarówce. Jak na przykład zjeżdżali z misji, to właśnie tym kitem sobie wjeżdżali do tej ciężarówki swojej bazy i tam sobie stał, modyfikował te auta, auto się regenerowało, czy tam jakieś nowe badania, czy tam planowali jakieś tam akcje. I tak mi się właśnie skojarzyło.
Knight Rider, a shadowy flight into the dangerous world of a man who does not exist.
I załóżmy, że ja teraz jestem kitem, ta ciężarówka właśnie była moją bazą i tak wjeżdżaliśmy, tylko tam była taka zamykana i jak wjechaliśmy, to po prostu klapa z tyłu się zamykała. Nie były takich bocznych, tylko taka od dołu zamykana. Wow. Trochę szybciej, bo mi zostało już mało kilometrów. Na zakręcie to ja na pewno nie wjadę, to nie ma nawet opcji. Może? Udało mi się. Nawet, nawet, easy. No i właśnie do tego dążyłem. A może zapiszę sobie na wszelki wypadek, bo to nie wiadomo, co tutaj będzie. A wracając do GTA, to właśnie mówię, było takich dużo misji, aczkolwiek może mnie zjecie, bo to klasyka, każdy powinien przejść. Czekajcie, cutscenkę.
On the Cap Ferrat Peninsula, there's a high security yard.
Na wyspie Cap Ferrat jest strzeżony parking.
Find a way in, then attach a cab to a container.
Dostań się do środka, podczep kontener do ciężarówki. A w środku ktoś jest.
There's someone inside. Make no contact with him or what he's carrying.
Nie kontaktuj się, nie sprawdzaj, co niesie, nie Aha.
You deliver the container to the docks and don't get stuck.
Mamy po prostu wykraść kontener dźwigiem. Tylko czy ja pamiętam? No i tyle? Koniec cutscenki? A. Trupa wyciąga. No i teraz tak, ja podejrzewam, że ten trup, którego wyciąga, właśnie jest gliniarz. Był na kamerce, jeden tajniak już dostał. No chyba, że to na odwrót właśnie zły przyszedł i tajniak go dowalił, tego nie wiem. Muszę zobaczyć twarz tego zbira.
Wygląda jak Tanner, aczkolwiek <laughs> wiecie z poprzedniego odcinka, że Tanner ma dwóch bliźniaków. Żartuję, ale te tajniaki wyglądali jak jego klony, to z kolei wygląda jak łysy Tanner, także nie, to nie jest Tanner. To Tanner to nie jest Tanner, miał długie włosy, takie oblizane na żel, czarne.
Find a way inside the yard and get that container.
18-kołowiec.
You'll need an Arctic to get it out and get it to the docks.
Do 18-kołowca i ciężarówek zaraz się odniosę.
There'll be guards waiting.
Jeżeli chodzi o GTA, to może jak mówię, nie grałem nigdy w GTA, piątkę mi się udało całą przejść. Nie, piątki mi się nawet nie udało całą przejść na Steamie, nawet przecież nie mam 100% osiągnięć. San Andreas, powiem wam, moi mili, przeszedłem połowę tylko. Połowę i chyba na jakimś zapisie misję nieszczęsną z helikopterem, na którą każdy narzekał. Czwórki to chyba ze 3/4 i to tak samo jak piątki. Piątki też ze 3/4. I czekajcie, dobrze ja jadę? Ja jadę, nie w ta strona. I powiem wam, że mówię, to jest wstyd, bo dla takiego fana retro gier nie przejść GTA, nawet San Andreas w całości, to jest dramat. Bo do Vice City to w ogóle nie podchodziłem. W Vice City zrobiłem jedną misję i powiem wam, że tak mnie wkurzało sterowanie, tak mnie wkurzała ta grafika. Dla mnie GTA Vice City jest po prostu... Ja wiem, że teraz wszyscy się na mnie rzucą, przecież to dobra część, ale nie, Vice City to dla mnie dno. Graficznie i sterowanie. I jedno przeszedłem, moi mili, GTA, to było GTA 3 faktycznie. Aczkolwiek na zasadzie, że na Androida, tak, moi mili, GTA 3 jest na Androida i faktycznie GTA 3 przeszedłem całe. I powiem wam, że na wykładach, na studiach przechodziłem GTA 3 i przeszedłem całe. I na Androida nie różni się w sumie niczym GTA 3 niż tym na PC, tak szczerze mówiąc, mówię naprawdę. Jeszcze jedynki przeszedłem sporo, ale to już dawno, dawno temu, w czasach 2004 przeszedłem na PlayStation 1 PSX-ie. Miałem. Ale to taka krótka opowiastka, dygresja a propos właśnie tych lawet, zabierania aut i czy ja przeszedłem GTA. Czyli nie, czwórki moi mili przeszedłem połowę, San Andreas połowę, piątki połowę, 3/4, całą trójeczkę. Zaraz właśnie przejdę do 18-kołowca, aczkolwiek poczekajcie, bo tutaj nie mogę stracić życia. W ogóle nic a nic. Wam mówię dlaczego. Ja tą misję pamiętam. Teraz tak, my będziemy potem wyjeżdżać stąd ciężarówką. Jeżeli tam zostanie malutki pasek mojej mili życia, to nie przejdziemy, bo po prostu będą blokady samochodowe i czy to z blokady, czy to po prostu policja nas strzeli, czy walniemy w malutki słup, To wiadomo, Tanner przez szybę. Szybę może nie, ale życie traci. I po misji. A tutaj jest zrobione nie tak jak w normalnych grach, że jeżeli zginiemy i nawet przy checkpoincie się odradzamy, to nie mamy pełnego życia. Czyli gdybym skończył z taką malutką czerwoną kreseczką, to po wznowieniu gry, moi mili, z taką znów czerwoną kreseczką zaczniemy. Czego tu nie wchodzisz? A bo tu się na F wchodzi tak samo jak do auta. Także tutaj naprawdę muszę zachować jak największą ilość życia, moi mili. Po prostu jakoś tak przejść. Zmienić sobie autko. Czy autko, pistolet. Najlepiej to tłumik jest, cholera wie co to jest. A. Życie, życia nie biorę, życie zostawię na koniec, naprawdę. Mówię, potem zobaczycie dlaczego. Słuchajcie, się muszę skupić tu. Będzie ich teraz kupka. O, jeszcze tam jest jeden. A widzieliście? Ja myślałam, że on mnie nie zauważy. Nie, alarm się dopiero włączył. Myślałam, że oni mnie nie zauważyli tak naprawdę. Znaczy myślałam, że mnie zauważyli od razu, aczkolwiek nie. Dopiero tamtym mnie zobaczył, bo za długo go nie zabijałem. Dobra. Pełnym HP mi się udało. Teraz, moi mili, musimy wejść na górę do dźwiga. To wracając do tego. Kiedyś, moi mili, bardzo długo za dzieciaka grałem w grę, która się nazywała 18 Wheel of Steel, coś takiego. Czyli 18 off czy on, nie pamiętam, 18 kółek stal, nie pamiętam, nie powiem, naprawdę powiem wam, że nie pamiętam, jak to się wchodzi. Enterem. Enterem, E, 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 dobra, E na akcję. Teraz czekajcie, bo ja tutaj mam na numerycznej ustawione sterowanie dźwigiem. Musimy wziąć niebieski dźwig, czyli ten pod tym, czyli najpierw bierzemy ten. No i moi mili, tak sobie pomyślałem a propos ludzi, którzy nagrywają Farming Simulator albo właśnie Euro Truck Simulator. I kurde, moi mili, stój, Tanner, stój, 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 stój. I jaki sens, załóżmy mamy 40 minut odcinka. Jaki sens jest, gdzie nawet nic nie mówicie, ja mówię taki nic nie mówię, jest kupa takich odcinków nawet na tych grupach facebookowych, co jest tam do wybijania się. Po prostu jedzie sobie taki typ ciągnikiem 40 minut przez pole, ora i nic nie mówi, a ten ciągnik naprawdę wolniej się tutaj jeździ niż ludzie w driverze chodzą. I tak 40 minut tak patrzymy na jego tutaj wolną jazdę. Czego ty nie chcesz iść do tyłu? A, bo dwójką do tyłu, nie piątką. Mogłem sobie ustawić w sumie na piątkę. Lepiej by mi było pod ósemką.
I tak samo ciężarówką, jedziecie ciężarówką z jakiegoś tam Seat do czegoś i tak godzina jazdy bez celu. Live, okej, gra na live powiecie, aczkolwiek prowadzą ludzie taki live przykładowo bez mikrofonu, godzinny, jeszcze chyba do tyłu. Prowadzą moi mili ludzie taki live godzinny. Wjechałem? Dobra, wjechałem. I nic nie mówią i tak w kółeczko, ciągnikiem w kółeczko jeżdżą 2 godziny live, 3 godziny live, albo sterują przykładowo. Słuchajcie, bo tu jak spadnę, to też stracę życie, ja muszę wejść tą drabinę. Raz mi się udało stąd spaść, to został mi właśnie przymały czerwony pasek przy życiu. I wtedy dupa. No i co? Moi mili, jeżdżą tak sobie, biorą tą dostawę, jakieś tam mleczko, nie mleczko i kurde, co i dupa. Nie ma ściany. W brąz ja może zmienię. Amerykańskie ciężarówki, powiem wam, że kiedyś chciałam być tirowcem. W sumie dalej mam takie małe, moje małe marzenie, jedno z wielu. Aczkolwiek właśnie chciałam jeździć takimi amerykańskimi ciężarówkami, nie takimi starami, ściętymi polskimi, tylko właśnie takimi wybrzuszeniami ciężarówkami. Dobra, teraz muszę jakoś stąd wyjechać. Słuchajcie, gdzie tu jest wyjazd? Tutaj? Tutaj, dobra. D. I ja czegoś takiego mówię, nie rozumiem. Jeżdżą właśnie, o załóżmy, że macie tutaj Euro Truck Simulator. Sobie tak jedziecie i tak 50 minut patrzycie, jak taki typ ciężarówką jedzie i nic nie mówi. Albo ciągnik na polu. Nie, to moi mili nie ma najmniejszego sensu. O, cutscenka mi się włączyła. No i właśnie tutaj wyobraźcie sobie, że mam teraz mały czerwony pasek życia. I przykładowo wjadę teraz w taki słup i koniec po życiu. I odnawiacie się znów tyle mało życia i stoicie w martwym punkcie, bo za każdym razem zaczynacie z małą ilością życia. No i wracając, tak sobie myślałam, właśnie przypomniało mi się to 18 Wheel of Steel. I przypomniało mi się, jak w to grałem. Ja już nigdy nie grałam w Euro Truck Simulator, może tam 10 minut. Tak zawsze byłem fanem właśnie serii te 18 kółek. Tak sobie pomyślałam, że fajnie by było może na live'a to zostawić. Fakt, że ja live'a tego obiecuję wam już lata, sorka. No lata nie, bo tyle kanału nie mam, ale trochę wam go obiecuję. Słuchajcie, bo nie wiem, czy nie lepiej by było wjechać teraz. Nie, to długo będziemy jechać.
live'a, albo na przykład odcinki, ale z komentarzem. Nie? Takie właśnie pogadankowe, podcastowe serie. Idziemy tam do jakiegoś Seattle, bierzemy towar przykładowo z mlekiem, czy tam z krowami, czy z innym bydłem, czy inne pierdółki. No i pomiędzy trasą Seattle, czy tam Miami, czy cholera wie co, na przykład właśnie sobie porozmawiać. Aczkolwiek mówię, taka gierka mi się wydaje jednak faktycznie lepsza na live'a. No tu faktycznie trzeba gadać, a mówię, a to co robią niektóre osoby to jest po prostu porażka. Jak można nagrywać taką grę bez komentarza? To właśnie a propos tych, tak ta ciężarówka mi to przypomniała. Jest na Facebooku, polecam, to typka, która streamuje, ale tylko na Facebooku, Żabson się nazywa i ona faktycznie gada o wszystkim. Grając w Euro Truck Simulator, tylko ona gra faktycznie na pedałach i nie na klawiaturze, tylko na kierownicy, więc faktycznie większy jest symulator. No i teraz zobaczcie, ja sobie tutaj już pół życia straciłem jeżdżąc ciężarówką, obijając tę policję, blokady. Teoretycznie masz ciężarówkę, nic ci się nie stanie. A widzicie, stanie mi się. I teraz wyobraźcie sobie, że mam mały pasek życia czerwony i w ogóle mały życia. I co ja bym wtedy zrobił? Jedno walnięcie właśnie w taką blokadę, jedno walnięcie w taką tutaj latarnię. Jeden strzał i po mnie. I zaczynamy za każdym razem z małą ilością życia. Aczkolwiek widzę już tu, moi mili, punkt kontrolny, znaczy punkt kontrolny, koniec misji. Także tutaj policja mi już żadna nie powinna dopaść. Powiem wam, że udało mi się nagrać to po raz pierwszy. A przy poprzedniej próbie dnia poprzedniego 2 godziny mi się nie udało. Także dramat. No i co mam teraz zrobić? Ładunek jest bezpieczny, dobra. No to co, moi mili, skończyliśmy kolejną misję. Ja sobie tutaj profil zapiszę. Oczywiście, jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Nowych tutaj widzów, o ile tacy są, zapraszam do subskrybowania kanału. Pamiętajcie, że w opisie filmu macie zawsze link do mojego Facebooka. Ja się z wami na ten moment żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!